Cześć Wam. Dzisiaj nietypowo zaczynamy, bo zaczynamy przed moim domem. Czekam na Tomaszka. Lecimy na szczupaki. Z pewnością oglądaliście mój film ostatni o wielkich szczupakach z PR. Widzieliście, że nie poszło mi za specjalnie. Troszeczkę ryb zgubiłem. Także wygrały ze mną. Więc bierzemy rewanż. Za chwilę przyjedzie do mnie kolega i lecimy na slip u Piotra na wieczór wyspać się, bo musimy zaatakować od samego świtu. Siemano.
Jesteśmy.
Przyjechał, pakujemy się. Mamy świtek. Wstaliśmy, troszeczkę zmęczeni. No, musieliśmy się niestety przywitać, zintegrować, porozmawiać o tym, co było, o tym, co będzie. Jak wiecie, na takich tematach troszeczkę czasu schodzi, więc poszliśmy jak zwykle późno spać. No, teraz szybka pobudeczka, 4 kawki, śniadanko, szybko wodujemy łodzie, nadrabiamy czas i lecimy na te rybki, na które już teraz Was zapraszam.
Widziałeś? Widziałeś, jak szedł za nim? Widziałeś, jak poszedł za nim?
Tak, ale zawirował.
No.
Stąd.
Patrz. Drugi raz widziałeś?
Tak.
Przy nas fala poszła, akurat coś mu nie pasuje, nie?
Tak.
Może za duża, bo on tu na narybku żeruje, nie? Co mu tam kurde brakuje?
Nie wiem, dwa razy się ruszył do niego.
No, mógł być inny, nie? Też nawet. Jest! Patrz, spadł. Ale duży był, widziałeś? Widziałeś, jakie tu są? Jeszcze raz rzucę, bo to może być kilka, wiesz. I teraz weź wpłyń, nie? Kurde, nie wiem, co zrobić właśnie, bo jak wpłyniemy, to... Widziałeś, jaki był? Duży był.
Piękne.
No. Kurde, spadł. No dobra, pomalutku może wpłyniemy. Kurde, i widzisz, musimy się od razu ustawić, nie? Gdzieś jakoś wpłyniemy i te ziela, nie? Do obłowienia. Duża ryba była, wiecie?
No panie, szkoda, że nie wyciągłem. Kurwa, ty tak płyniemy.
Ładne, szybkie branie, mocne, wiesz? Mógłbyś ten sam cały czas tu jeden grasował, nie? Bo zobacz.
Jebnij kotwicę na dół.
Dobra, ostatni rzut, panowie, i lecimy. Już mogą, kapelonki wyszły, one mogą, wiesz, jak być poukładane, nie? Ale ta woda czysta to. No dobra, mówi, że to było dalej.
Tak. Tam by trzeba było ten, ja nie wiem, gdzie je mam, te takie, wiesz, na ziela, nie?
Mhm.
Porobione, wiesz, antyzaczepki takie, wiesz, cik, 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 wpuszczać. Przecież wiesz, on i za chwilę może też wyjść gdzieś na kancie się ustawić, nie? To nie powiedziane, że...
Jak to Tomaszek mówi, to zapalić mówi, to może będą brały.
Tak.
Oj, to my nie będziemy.
Ryba lubi dym.
Wiatr. O właśnie, ty dobrze rzuciłeś, nie? Tam gdzieś było to, nie?
Tak.
Mówię, że za ten, powinienem bliżej tam podpłynąć, bo nas obróciło, wiesz? Robimy trzcinkę po kolei, nie?
No, tak, to sobie zrobimy.
No. Po kolei trzcinę trzeba zrobić.
Czasami wręcz też.
Potrafi zdenerwować.
Nie wiem, czy w tym, czy w mniejszym rozmiarze widać.
O. Masz gdzieś trochę ten szczypiec noża na wierzchu? Będzie nóż na pewno. Jo. Zaczniemy najgrubiej. Czy nie będzie za ciężko? To jest dosyć głęboko, więc...
Takie wiesz, szukanie ryby, nie?
Mhm. Spokojnie mogą być tak.
No. Na granicy mogłyby stać, nie? Jeszcze dzisiaj nie próbowaliśmy obrotówy ani wahadówy.
Jeszcze też cały czas w głowie gdzieś tam mam metal.
Wiesz, ja wiem, że nie muszę tych kantów gumą powtarzać, no bo ty je dobrze robisz, nie?
No lecę, na ciężko, na metal.
Więc wiesz, no już dlatego już robię te kapelony, żeby zobaczyć, czy coś wyskoczy, będzie branie, wiesz, bo może już bym zmienił to, ale mówię, no wiesz, no uzupełniamy się, nie?
No coś by gdzieś się zaczęło, nie?
Czekaj. Jest.
Ci powiem, słuchaj, wcięta było dobrze. Ja naprawdę tam, słuchaj, poszłem na ostro, nie?
Kurwa, tak na pionie, na pionie.
W cięciu.
Kurwa, nie wiem, o co tu chodzi. Co my tu mamy?
No hak, zobacz, no kurde.
Co my tu mamy, kurwa? Ale duża była ryba. Ale z wody normalnie, czyli klasycznie jakbyśmy mieli łowić, no. Może wiesz, odpalą w końcu, może one nie chciały. Mówi, że przyjebanie było.
No było takie, wiesz, kurwa, wręcz topnięcie.
Normalnie boom.
Nie wiem jak na tym kiju ogólnie brania jeszcze, ale było tam...
No mocno czuć, nie? Ale widziałem, że on się też tak fajnie wygiął.
Było do ładowania, nie?
No tak jak widzicie, się strasznie męczymy. Zaczęliśmy szybko na świta. Ja zaraz miałem piękną rybę na takim rozlewisku na wyjściu. Później się męczyliśmy nic. Tomaszek po jakimś czasie też miał na zejściu z kapelonów na dużą gumę. Na dużą gumę też piękną rybę, nie? Chwilę holowałeś. Też spadł. Więc tak naprawdę dwie dobre ryby by mogły być, takie na 80 centów, ale nam się na razie nic nie udało. Druga ekipa jak? Na razie też nic.
Na razie nic, kompletnie.
Nic nie mają chłopaki. Delikatnego pstryczka mieli, my też tam mieliśmy jakiegoś delikatnego pstryczka, gdzieś tam nam gumkę obcięło. Mocno prześledziliśmy mapę Navionicsa. Znaleźliśmy jak najdalszy, najbardziej odległy punkt takiego dużego rozlewiska. Widzieliście, przedzieraliśmy się przez takie kurde mikro, mikro kanałki, nieraz naprawdę już ledwo co silniki przeszły. No i będziemy próbować teraz łowić w takim dość sporym kanale. Zobaczymy, może tu będą rybki, może tu będą chciały współpracować, bo nie wątpimy w to, że tam ich nie było. Raczej były, tylko po prostu nie chciały. Ale nic, męczymy. Takie jest wędkarstwo, że nieraz bywa trudne i nie zawsze się to układa tak, jakbyśmy tego chcieli, więc krótko mówiąc, na razie nasz rewanż nam nie wychodzi. To ryby wygrywają z nami.
Dawaj.
Ćwiczymy. Oj! <laughs> Miałem zajebę. Patrz, drugi raz. Widziałeś? Co z tobą gadałem? <laughs> Mi pociągnęło. Mówiłem ci, że miałem trącenie. Tak jakby za szybko łowiłem, wiesz, tu włączałem kamerkę. To takie fajne miałem agresywne branie. Chyba że malutki był.
Perła?
Tak. Dwa razy, patrz. Jeszcze drugi raz za nim poszedł, bo tak mi trącił. Mówiłem ci, że trącenie miałem, nie?
Tak.
I się odwróciłem i w tym momencie, jak mówiłem, że trącenie, to mi pociągnął, nie? No taka perła, wiesz, trochę takiej czerwieni ma, nie? W sobie. Ciekawe, czy gdzieś ten. Patrz, tak nie widzę nawet śladu, ale to są twarde gumy, wiesz, ale tak nie widać. 7 gram tu mam. No ale szybko kontakt był. Głębokość? Cały czas to samo?
2-3 metry.
Czy cały czas taka dobra głębokość, czy...
Jest? Była ryba? Co jest, że nam nie chcą się wpiąć? Ty znowu po jednym z mamy braniu.
Tak, to ładna ryba była.
Idziemy na... Tak?
Bo ja ją poczułem, kurwa.
Słuchaj, może jednak kurwa, będziemy przystawać, co? Bo to jednak jak takie ciągnięcie jest, to wiesz, nie ma tej precyzji.
Kurwa, ja ją poczułem, Marcin. To nie było to, że kurwa ona tylko poczuła.
Duża. Ty może wejdziemy w te Twitche, Jerry? Nie wiem. Takie szybkie łowienie, nie? Dobra, ja zakładam Twitcha. Ekstremalnie, a może nie, złotym. Bo chciałem czerwonego, ale pojadę złotym. Jeszcze dzisiaj nie łowiłem w ogóle. <sighs> Taka dobra woda na niego akurat, nie?
Mhm.
Takie wiesz, dwa z kawałkiem. Może wiesz, jednak pobudzi je. Lepiej trafi, nie wiem.
Mhm. To już od razu powinno być zjedzone.
Tak. Dokładnie. Koncercik mamy znowu.
No jeszcze troszkę zostało.
Czy to taki środek jest teraz, nie?
Mhm. No troszkę więcej niż środek, nie? Już 1/3 została.
Idzie złe. Idzie złe i zaraz będzie pompa. Proszę bardzo. O. Daje, nie? Tak? Tutaj? Co? Nie chcą, nie? Miał wyjście ryby ładnej. Chodź, obłowimy to z powrotem, to co było, nie?
No, też bym tak powiedział.
Przy ujściu są te ryby, nie? No to już jest koniec filmiku. Na pewno niektórzy będą rozczarowani, niektórzy cały czas czekają na tą wielką, wielką mamusię, no ale tak naprawdę ta wielka mamusia nie wyjechała. I tak bywa. Długo się zastanawiałem, czy opublikować wam ten film, czy taki film wam też wrzucić na neta, w którym tak naprawdę za wiele się nie dzieje. Nie dzieje się pod kątem oczywiście ryb, bo zawsze się dzieje pod kątem wędkarstwa, zawsze się dzieje pod kątem techniki. Jak widzicie na tej wodzie, pięknej w ogóle wodzie, takiej kameralnej wodzie, nie widzieliśmy ludzi. Potężne, fajne takie starorzecza, rozmycia. Przedzieraliśmy się nieraz przez takie dróżki, żeby gdzieś tam dopłynąć do jakiegoś rozmycia, że już praktycznie wody pod kilem, jak to mówią, brakowało, że już na bokach się nie mieściliśmy.
Ale to też ma swój fajny taki klimat, klimat niepowtarzalny, takie wędkarstwo. Czekaliśmy na tą swoją wielką rybę, na tą nieskutą rybę. Nie udało nam się, na pewno mogliście podpatrzeć wiele technik. Łowiliśmy i na grubo, i twitchem, i gumą, i gdzieś po płytkich zielach żabą. No, próbowaliśmy wszelkiego maści sposobów i przynęt. Nie udało się. Co prawda mogło być fajnie, było nas czterech na dwóch łodziach, także to też nie jest to, że ja nie złowiłem. Czterech dobrych spinningistów, którzy radzą sobie z tymi szczupakami, ale nie udało nam się przechytrzyć żadnej ryby. Ryby totalnie się wyłączyły, przeszedł front, jak widzicie, na koniec przyszła potężna, potężna pompa, która tak naprawdę w tej porze poobiedniej już byliśmy, zmusiła nas do skończenia wędkowania, tak? Stwierdziliśmy, że nie zostajemy do wieczora, no to już nie o to chodzi, że ciuchy, bo ciuchy wytrzymały, ale no nie dało się łowić w takich warunkach, po prostu groch z nieba padał. Po chyba pół godzinie czy godzinie takiej pompy stwierdziliśmy, że zawijamy do domu, że się poddajemy, tak? Że ten rewanż nam nie wyszedł. Tutaj fajna sytuacja się zdarzyła, ponieważ każdy z nas, zobaczcie, jak się nieraz los fajnie równo uśmiecha do wszystkich. Każdy z nas miał na wędce dwie duże ryby. Moją pierwszą widzieliście, też potężny paj. Później miałem jeszcze jednego, Tomasz miał jednego, później drugiego. Kolegom też wyszły dwie duże ryby, i Piotrkowi, i Krzysiowi. Krzysia rybę widzieliśmy przy takim kapelonie, wywinęła się potężna ryba. One uderzyły w przynętę, one były sekunda, dwie na wędce, jak to się mówi, jedno, drugie przemielenie i po rybie. Także mogliśmy mieć, zobaczcie, po dwa duże paje, 8 wielkich pajów, a nie udało nam się złowić żadnej ryby. Chciałem wam pokazać taki filmik. Chciałem wam pokazać taki filmik, że nie zawsze właśnie się układa, że często nawet będąc na dobrej wodzie, na wodzie z rybami, one po prostu nie chcą, tak? Stosujemy różnych technik, różnych przynęt. Oczywiście no, przy odrobinie szczęścia może i by się to inaczej skończyło, ale było jak było, tak? Takie dni też się w wędkarstwie zdarzają. Ale chciałem wam właśnie pokazać ten trud naszego polskiego wędkarstwa. Widzicie, ostatnio też był ten film o pstrągach, no chciałem takich kilka filmików wam wrzucić, że z tych takich gorszych dni, tak? Z tych takich naprawdę jednych z najgorszych dni. No mam nadzieję, że taki film też wam się podobał. Napiszcie może o tym w komentarzu, czy też takie filmy chcecie, te trudne filmy. Może jakieś sugestie pod kątem łowienia, co mogliśmy zrobić, co zrobiliśmy źle, a co może można było zrobić lepiej. Przecież my też się uczymy tego wędkarstwa. Także w ogóle dzięki, że jesteście, dzięki za aktywność tym wszystkim, którzy są aktywni.
Zapraszam oczywiście do kolejnych filmów. Mam nadzieję, że to będą filmy, które pokażą ryby. Zapraszam Was na kanał, zapraszam Was na subskrypcję, zapraszam Was do naciśnięcia dzwoneczka, bo na pewno warto, żeby nie przepuścić żadnego filmu, tego z wędkowania, tego o sprzęcie, tego o testach różnej maści, tak? Na pewno na kanał będą trafiać filmy różnej maści. A ja już teraz Wam dziękuję i serdecznie pozdrawiam. Do zobaczyska następnym razem. Trzymajcie się ciepło. Hejka!